Dzień dobry, jestem mamą Wojtka, gram razem z nim w klubie U K S Active Janów. Przyjeżdżamy tutaj regularnie od sezonu zimowego. W rozgrywkach najbardziej podoba mi się to, że jest czysta rywalizacja, wyrównana walka i dzieciaki mogą się skonfrontować z innymi drużynami na dużo wyższym poziomie niż reprezentują sami.
Cieszymy się, że w Bytomiu możemy gościć aż tyle młodych talentów, także jesteśmy z tego bardzo, bardzo zadowoleni.
Dopisuje nam pogoda, jest dużo gry, czyli to, co chłopaki lubią. Bardzo się cieszą, że nie ma przerw w meczach, że grają cały czas.
No myślę, że wspaniała rywalizacja. Dzieciaki mają pełno tutaj też atrakcji fajnych.
Generalnie atmosfera na lidze jest fantastyczna. Wszyscy rodzice wspierają swoje dzieci.
Tak, zdecydowanie jest super, już nie wspominając o super cudownym bufecie.
Macie super poczęstunek, który organizują wasze mamy, e, za co bardzo dziękujemy, bo wszystko jest przepyszne.
W Lidze Młodych Talentów warto wziąć udział, dlatego że jest to bardzo rozwojowe dla moich zawodników.
Wojtek bardzo lubi u Was grać, ponieważ zawsze jest wszystko świetnie przygotowane.
Liga M T to miejsce do spełniania marzeń dla najmłodszych zawodników i adeptów piłki nożnej oraz do realizacji ich własnych celów i spełniania swoich pasji.
Mój syn gra na obronie, rzadko się zdarza, że strzela bramki.
Ale strzela.
Ale strzela. Jeżeli strzela, to oczywiście duma, natomiast nie mogę nic mówić, ponieważ mam zakaz od trenera, jestem zbyt emocjonalna i niestety nie mogę za mocno kibicować.
To jest na żywo.
Zdanie.
To jest...
T V N dwadzieścia cztery.
Jak na żywo!
Idzie.
No i uwaga, drodzy YouTubeowicze, zaczynamy.